Siema widzowie, tutaj Pablo, a dzisiaj Age of History. Międzymorze robimy. Polska. My to sobie jakoś mądrze rozprowadzić. Jak ten filmik się wybije, to wracam do Age'a na stałe, bo tak trochę mi się wyświetlenia skończyły, więc trzeba jakoś żyć, nie? No życie trzeba jakoś zarobić. Co z tego, że nie potrzebuję zarabiać. No i po Litwie. Teraz może tu z Gdyni się zdesantujemy, bo wtedy możemy robić Łotwę z dwóch stron. A Łotysze są Łotyszami. No i teraz oni się nie spodziewali. Wojna błyskawiczna. Kto wynalazł Blitzkrieg? Ja wynalazłem. Teraz musimy zrobić Blitzkrieg na Łotwę, a potem idziemy w dół. No i moja kasa poszła się walić. Fajnie. No i teraz wjeżdżamy na Łotwę jak do siebie, bo Łotwa jest nasza, zawsze była. My tylko odzyskujemy to, co nasze. I teraz tutaj ZSRS nie może się wywalić. Trzecia Rzesza się nadal z Duńczykami bije. Musimy sobie zmienić rodzaj rządów na bardziej wydajny. Się lubią z Grekami, ale zakładam, że mogę tą Słowację, Czechosłowację rozwalić. My to robimy, bo Zaolzie chcemy. A w Zaolzie idzie... To jest taka promocja. Kupujesz Zaolzie, dostajesz Czechosłowację za darmo. Nie wiem, czy teraz blokować Niemców, czy nie. Raczej oni mnie nie będą tutaj nawalać. Ruscy możliwe, że będą się ze mną nawalać. Czy mogę dać pakt o nieagresji? Mogę. A z Ruskami dam też pakt o nieagresji. Wątpię, że Ruscy tam będą atakować teraz Rumunię, jak mają problemy. Więc wolę zastopować Anschluss. A przynajmniej Anschluss zablokujemy. Dobra. No i lecimy na Austriaków. I przez przypadek nie na tą prowincję wziąłem. Teraz tu idziemy tym, tu tym i teraz tu tak. I Austriacy sobie wyciągnęli 6000 ludzi z dupy. Bardzo miłe.
Skąd oni wiedzieli, że tam akurat miałem mało? Tylko oni mi tutaj stabilność teraz zepsują. To jest niestabilna gra. Ja też jestem kurde niestabilny. Dobra, i po Austrii. Bye bye. A tu olo móc. Olo myśleć, że móc, ale olo nie móc. Szwajcarzy? Really Szwajcaria? Ja myślałem, że my kolegami jesteśmy. No come on, dude. U, dobrze, dobrze. I w tym momencie mogę im robić Megalo Strike Back. Montażysta puści teraz Megalo Strike Back. A ci mi tutaj rebelię robią normalnie. No co to ma być? Halo. Co się stało? Co się stało?
No i tu jeszcze sobie tak milutko wjadę. Niderlandy? Jeszcze ktoś tutaj żyje? Gdzie są Niemcy? Nie tak, kurde, autentycznie, gdzie tu są Niemcy jeszcze? Tu są. Co to ich tu nie mogą wykończyć sami? To ja to załatwię. No. I teraz nie możemy całej trzeciej Rzeszy sobie walnąć. No. I to jest nadal jeszcze nie to, co chcieliśmy osiągnąć. Ile jest? 26 minut. Tu sobie wejdziemy. My tylko teraz tutaj bronimy, kurde, jakieś, nie wiem, mniejszości etniczne w Rumunii. Typowe wymówki jakichś liderów, co chcą sobie zarąbać kraje. Bronimy Polaków teraz. Tak naprawdę to jest operacja wojskowa, to nie jest wojna przecież. Bo tutaj oni zabijali Polaków w Rumunii, tak. Zrobili Rumunokaust. Czemu oni się nie chcą poddać? Kurde, Rumunia. No to inaczej trochę pogadamy. Idealnie. Kurde, na front to trzeba wysyłać, nie wiem, Marka, bo się będą go bać. Ty, teraz czy to 1800 ludzi wejdzie na Belgradę? A weszło. Tu wszystkich wyślę. Tutaj trochę więcej na Belgradę.
Oczywiście, to są Jugosławianie, bo oni muszą bronić tylko Serbii. Jakaś Chorwacja, Bośnia. Pff. Nie, Serbia. No to już, kurde, rozwaliliśmy. No i jeszcze tylko tutaj i muszę zaanektować. Teraz Albania jeszcze chce się ze mną bić. No jak chcą dołączyć do mojego pięknego kraju, no to niech se atakują mnie. Tutaj wyślę tu, to tu. I to się ze mną bije Irlandia. To stworzyliśmy Międzymorze. Pięknie. No to mamy Międzymorze. No. To kurde. To już koniec odcinka, widzowie. Mam nadzieję, że ten powrót do Age of History wam się spodobał. Jak wam się nie spodobał, to w sumie mnie to obchodzi. Dajcie lajka, subskrybujcie i nara.
夜の money money ぷかぷかぷか夢の money money まさかそのだ。